Właśnie obudziłem się w bardzo dziwnym, bardzo ciasnym miejscu, słuchajcie, powoli dostaję klaustrofobii. Nie wiem, jak się tu znalazłem, ale są tu jakieś dynamity i w ogóle pochodnia. Ja nie wiem, co ja tu robię, pomocy! Niech mi ktoś...
Dobra, G-Playka i Laki, słuchajcie, mamy go zakopanego.
Ej, ktoś tam jest? G-Playka i Laki?
Możemy już stąd iść, szybko, chodźmy.
Ej, co oni powiedzieli, że mają mnie zakopanego i że szybko idą ratunku? Pomóżcie mi, przyjaciele! Ej, a może to oni mnie zakopali? Skoro Lumi powiedział, że mamy go zakopanego, chodźcie szybko, idziemy. To są jej słowa, to sobie, słuchajcie, też zabiorę. To może oni mnie zakopali? Ej, chwila. Rip GPlay? Ej, normalnie grób mi jakiś wykopali i są tutaj trzy łopaty, czyli najprawdopodobniej trzy osoby mnie zakopywały. Dobra, wezmę sobie i zbadam odciski palców tych łopat, może będą jakieś ślady i tak się składa, że znajdziemy po prostu osoby, które za tym stoją, ale słyszałem Lumi, która mówi: ej, co jest?
Łahaha, jedzonko idzie, jedzonko idzie.
Jakie jedzonko? Ja nie jestem jedzeniem! Zostawcie mnie, zostawcie mnie, co wy tutaj normalnie? Ej, ej, ratunku, pomocy!
Już pomagam, pomagam, już, już się nimi zajmuję, cały czas z nimi mam taki problem, a masz ty idź sobie, jest jeszcze tu gdzieś drugi, jest
Ej, co? Jakaś normalnie... W końcu mi ktoś pomoże! Proszę pani, proszę mnie uwolnić! W klatce wpadłem tutaj.
już o tego tylko muszę tutaj zakończyć.
Kim pani jest?
Słuchaj, słuchaj, ja jestem leśniczu, tutaj jestem leśnikiem w tym mieście, w sumie to jest, no tak można by powiedzieć, to jest mój las, się nim tutaj opiekuję, no cały czas muszę te niedobre potwory zwalczać, bo normalnie, tak?
Leśniczanką? Proszę pani, bo widziała pani kogoś, ja zostałem tam zakopany, normalnie grób tu mój jest.
Jak zostałeś zakop-, ale jak?
Yy, ktoś, ktoś napisał R I P GPlay, jest tutaj taki grób zakopany, tam byłem na dole i słyszałem tylko normalnie Lumi, która mówiła, że już jestem zakopany, że mogą sobie pójść i posz, poszli. Widziała pani tu kogoś może?
No wiesz co, nie widziałam, ale chodź, bo jesteś taki roztrzęsiony trochę. Ja tutaj mam swoją osadę, ale powiem ci, że ja mam tutaj kamery, więc ja szybko sprawdzę, no nawet możesz sobie zobaczyć, gdzie niegdzie na drzewach tam są.
Tak? W lesie?
Sprawdzę sobie monitoring.
Ej, rzeczywiście, tam jest jakaś kamera, widzowie.
Dobra.
Może się nagrało to.
O, jedna mi się drukuje, drukuje mi się.
Okej, ale pani ma komputer, tej, jaki kozak. Chyba z dziewięćdziesiątego ósmego, co?
Fajny, prawda? Mi się bardzo podoba. Słuchaj, bo jest tu taki chłop, syrena w ogóle jakaś tu była.
No to Lumi, proszę pokazać.
No to zobacz, zobacz, czy to, czy to jest, chodzi o to?
Ej, chwila, normalnie GPlay, Kalaki i Lumi i mają mapę, to oni najprawdopodobniej mnie zakopali. Tylko dlaczego? To jest moja rodzina i przyjaciele przecież. Ja nie mogę.
No nie mam pojęcia, a ty mieszkasz gdzieś tu w okolicy?
Hm.
No nie płacz, nie płacz, będzie wszystko dobrze.
Trochę daleko.
No to słuchaj, ja mam tutaj auto, ja cię mogę zawieźć do domu, wyjaśnisz sobie, o co tutaj chodzi.
Zostałem zdradzony.
No wiesz co, muszę ci powiedzieć, że nigdy takiej sytuacji to ja po prostu nie miałam. No to słuchaj, wsiadaj i ten, i jedziemy w takim razie.
Dobra, to dziękuję pani bardzo. O, i tutaj widzi pani ten domek po lewej, to tutaj właśnie mieszkam. Dziękuję pani bardzo.
A to tutaj mieszkasz, dobrze.
Tak.
A bo w ogóle bardzo fajnie mi się rozmawiało, to może byś mnie zaprosił na jakąś kawkę?
E, na kawkę no nie za bardzo, bo mam sobie z rodziną do wyjaśnienia małe co nieco, dlatego może kiedy indziej. Dziękuję pani bardzo, dobra?
No, no dobrze, no to na razie.
Ej, nie wiem, czy ta pani ogólnie chciała ze mną na Kawę się umówić, w sensie na jakąś randkę? Nie mam zielonego pojęcia, ale słuchajcie, mam dużo tutaj śmieci, których się muszę pozbyć. Mam tu łopaty, to są odciski palców i dowody, że normalnie GPlay, Laki i Lumi byli w lesie. I zaraz sobie to wyjaśnimy, tylko gdzie jest ktokolwiek z mojej rodziny? GPlayka...
Wróciłem, wróciłem do domku.
O, GPlayek! Cześć!
Tata?
Co?
Tata, co ty tutaj robisz?
A co ty taki zdziwiony? Chyba normalne, że do domu wróciłem.
No bo... No, ale tata, to naprawdę jesteś ty prawdziwy?
No a jaki no?
No bo, bo, bo mama powiedziała, że nas zostawiłeś i że nigdy więcej już nie wrócisz do domu i że ciebie nigdy więcej nie zobaczymy.
Normalny. O, takie rzeczy ci nagadała mama, to był żart, mama cię sprankowała. <laughs> Ha, GPlay, daj się nabrać.
Ale, ale naprawdę, naprawdę mama mnie sprankowała, tak ci się wydaje?
No jak widać, wiesz co, ze mną wszystko w porządku. Wiesz co, widziałeś tutaj właśnie mamę albo Lumi, albo Lakiego gdzieś w okolicy?
Y, no właśnie się tak składa, że w trójkę robią grilla u Lumi, no to, to możesz tam pójść.
A, dobra, to do nauki GPlay, a ja tam sobie pójdę. Okej, słuchajcie, czyli zakradniemy się i zobaczymy, co oni kombinują. Jeszcze razem sobie grillka zorganizowali beze mnie. No to nieźle, zaraz słuchajcie, może się czegoś dowiemy. Ej, może na drzewo, wejdziemy tutaj na drzewo, z dachu ogólnie, cyk. Tutaj będziemy mieli dobry widok i zobaczymy, czy rzeczywiście ten grillek im się tutaj układa. Ej, dobra. Widzę, słuchajcie, jest tutaj Laki, GPlay, Lumi, oni tu wszyscy się zebrali. No i pięknie, ciekawe co kombinują, okej.
Słuchajcie, jak dobrze, że normalnie Gplaya udało nam się zakopać.
Może tu przejdziemy?
Normalnie Laki uwięził też Franie.
Dobrze.
No normalnie wszystko idzie superowo, można świętować.
Co? Słyszeliście? Że Laki jeszcze normalnie Franie niby y, uwięził, słuchajcie. Czyli ja i Frania zostałem uwięziony. Dziwne ogólnie.
A na dodatek y, normalnie Laki ma kamerę na Franie, można ją podglądać, no ale niestety zostawił ją u siebie w domu.
Teraz GPlayka coś gada. Co?
Ale to nic, chodźcie, grillujemy.
Ej, dobra. Oni se grillka robią w najlepsze, widzowie, kiełbaski tam widać jakieś. A wiecie co, ja normalnie tutaj przeskoczę, może na ten dach. Okej, hop. I teraz muszę udać się po cichu do domu Lakiego i znaleźć ten monitoring. Muszę uwolnić, uratować, słuchajcie, Franię, która też jest w niebezpieczeństwie najprawdopodobniej. Czekajcie, zrobimy tutaj przeskoki sobie przez ten, cyk, tutaj.
O, GPlay, GPlay, gdzie ty tam tak latasz po tych drzewach?
Cicho! Nie krzycz tutaj mojej ksywki, o nie, Laki tam jest, słuchajcie, nie może mnie zobaczyć. Chodź tutaj, Nubek, pomożesz mi? Słuchaj, potrzebuję twojego wsparcia.
No jasne, jasne, już idę przed ten dom, już idę.
Stanąłbyś na czatach tutaj, jak ktokolwiek będzie się zbliżał, to dasz mi znać.
No, no dobra, no nie ma problemu, spoko, już, już tu stoję.
Dobra, bo ja muszę dostać się po prostu do domku Lakiego, może tędy wejdziemy, słuchajcie. Mam nadzieję, że się uda i znajdziemy może monitoring i dowiemy się, gdzie jest uwięziona jeszcze Frania, którą, słuchajcie, również uwięzili. To jest normalnie Frani nawet jakiś strój różowy, okej, pod dywanikiem może tu gdzieś Laki. Ej, jest skrzynka.
Ej, chwila, jest tu jakaś, jest, jest tu kamera, czekajcie, sprawdzimy. Ej, widzę Franię na kamerze normalnie, biedna siedzi tu zamknięta w klatce. Ma tutaj co prawda wodę, ma gdzie spać, ale bedrock. Ej, chwila, ja nie wiem tylko gdzie to jest. Słuchajcie, nie poznaję tego terenu. Ej, panie Nubek, y, może pan będzie wiedział.
Tak?
Y, może sprawdzić pan na monitoringu właśnie to miejsce. Wie pan może gdzie to dokładnie jest?
No wie pan co, no ja tak średnio, ja to tylko dirta umiem szukać, ale jest tu taki detektyw, on tutaj na dole w piwnicy mieszka, on na pewno panu pomoże, niech pan idzie tam.
Tak? Dobra, dobra, dzięki wielkie. A więc tutaj chyba, tutaj słuchajcie, w piwnicy jest detektyw i może detektyw rzeczywiście będzie wiedział, gdzie to miejsce jest, bo tutaj można po terenie jakoś to rozwikłać, tą zagadkę. Są jakieś drewniane schodki, ale gdzie takie drewniane schodki, to nie wiem. Dobra, e, gdzie tu się wchodzi? Tutaj. Puk, puk, przepraszam.
Proszę, proszę, już idę, już wchodzę, chwileczkę.
Jo, jaki normalnie, słuchajcie, zegar.
Dobry, o co chodzi?
O, pan jest detektywem?
Tak, jak najbardziej, w swojej osobie.
Proszę pana, prosta sprawa. Muszę się dowiedzieć, gdzie jest to miejsce.
Tak.
Tam jest monitoring podłączony.
Mhm, widzę, widzę. Y, Wie pan co, wie pan co, potrzebowałbym jakieś ubranie tej osoby, bo ja ogólnie umiem szukać z węchu, no, jakąś, nie wiem, jakąś, ja, no, można by tak powiedzieć, można by tak powiedzieć.
Tak, o to mi chodzi. Ubranie? To, to jak pan, pan jest jak piesek jakiś? Coś... Dobra, bo tutaj normalnie ta pani to jest Frania, żona pana Lakiego. I tam widziałem nawet, jest jej strój różowy tu, proszę zobaczyć.
Mhm.
Jest jej strój, także mógłby pan...
To wystarczy, ja tylko powącham. O, dobrze, dobrze, albo we- weźmiemy.
Dobra, niech pan powącha.
No, wie pan co, czuję trop, czuję trop, o, czuję, idziemy szybko.
Dobra, to idziemy. Idziemy tym tropem.
Coś czuję, coś czuję, wie pan.
Tak, daleko jeszcze? Wie pan dokładnie, gdzie to będzie?
Tutaj, tutaj, o, tu, tu gdzieś tam musi pan chyba wejść, wie pan, ale...
Chwila, bo tam, tam były schodki ogólnie jakieś. Czy rzeczywiście tu gdzieś... Ej, to może były te schody, widzowie!
Mam telefon, przepraszam, muszę pana zostawić, musi pan zostać tam sam.
Jest... Dobrze, dobrze, ej, w ogóle ten detektyw nawet nic nie chciał ode mnie pieniędzy. Widzowie, mamy poszlakę! Patrzcie, tutaj są schodki, tu jest bedrock, tam też był bedrock normalnie, czyli możliwe, że Frania została tu uwięziona w tym upiornym domu w, w pajęczynach. Mam nadzieję, że... Ej, drzwi otwarte. Mam nadzieję, że słuchajcie, tu pająków nie ma. Ty, a tu jest normalnie Deadpoola, patrzcie, maska. Ja nie mogę, teraz jestem super bohaterem. Okej, wchodzimy po cichu i zobaczymy, czy tutaj jest... O, tutaj normalnie ktoś jest chyba... Frania, to ty?
Tak, to ja zostałam uwięziona przez Lakiego, proszę uwolnij mnie.
Słuchaj, dobrze się składa, bo Laki ma tutaj monitoring i zobaczyłem cię na kamerze. Detektyw mi tu pozwo- po, po prostu udostępnił yy, miejsce, gdzie ty się znajdujesz. Tylko jak to otworzyć? Tu jest na kartę coś.
Słuchaj, na kartę, tą kartę ma Laki, musisz mu po prostu ją zabrać.
Serio? Ja nie mogę, kolejna ciężka misja.
Tak.
Dobra, po, poczekaj tutaj chwilkę, ja ciebie uwolnię, nie masz się co martwić.
Dobrze.
Dobra, słuchajcie, a żeby wypłoszyć tutaj kogokolwiek, kto będzie się chciał zbliżać, to położymy tutaj po prostu dynamity. Słuchajcie, nie wiem, w sumie jestem przebrany, co prawda. Może Laki mnie nie rozpozna, pergniemy go jakoś, albo jakąś zadymkę byśmy z nim zrobili, może upuści jakoś tą kartę, albo po prostu zmusimy go, żeby nam ją oddał. Tylko nie wiadomo, czy on teraz jest u Lumi, czy gdzieś się tutaj kręci. Ej, patrzcie, idzie, idzie Laki.
O, jak, jak jestem Ale się objadłem, może pójdę do Frani zobaczyć.
Dobra, czekajcie. Dobra, on normalnie na grillku był, także... Ej, normalnie, ziomeczku, normalnie, ale masz fajną, fajną rzecz, normalnie masz, stój, stój tutaj.
Czego ty chcesz? Idź sobie stąd.
Ej, patrzcie, ja nie mogę. Co za kolo, wy, wy, wyrzucił tą kartę, widzowie. Roztrzepany normalnie mega jest laki, ale jakiś dziwny głos miał w ogóle po tym grillku. Najważniejsze w ogóle, że słuchajcie, mnie w tej masce nie rozpoznał i w sumie mógł mnie po ubraniu, po szelkach i tak dalej. Dobra, teraz idziemy szybko, słuchajcie, uwolnić. Mam nadzieję, że ta karta w ogóle jest do tego, a nie do Lakiego domku. I tak, tak się składa, że szybko uwolnimy Franię. Frania! Frania, dawaj, uciekaj, szybko! Dawaj, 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 ruchy!
O, dziękuję, dziękuję, przepraszam, jest trochę kiepsko się czuję. Ja nie mogę, wiesz co, oni po prostu w jakieś głupie gry grają. Kto najwięcej osób po prostu weźmie i ukryje na dwadzieścia cztery godziny? No i musiało paść na mnie.
Co?
No to co ty nic nie...
Mnie też, słuchaj, uwięzili w trumnie, czaisz?
Ciebie też?
No, normalnie wydostałem się i słyszałem właśnie Lumi.
Naprawdę?
Teraz trzeba się jakoś na nich odegrać. Co to ma być?
O, to ja mam coś specjalnego, bo mam tutaj miksturki na niewidzialność i można by ich trochę postraszyć.
Co? Tak?
To ja idę postraszyć Lakiego, a ty idź postrasz G-Playkę i Lumi.
Dobra, to ja lecę do Lumi, słuchajcie.
To pa!
Zaraz będziemy niewidzialni i pokażemy Lumi normalnie, na co nas stać. Dobra, więc jestem pod domkiem Lumi. Nie wiem dokładnie, czy... Ej, widzę, jest w środku. Dobra, szybko miksturkę rzucamy na niewidzialność. Jesteśmy w tym momencie, widzowie, niewidzialni. I teraz normalnie czas ją pod... Ej, normalnie ma tu... Patrzcie, jej też możemy normalnie grób zrobić. Nawet tutaj, słuchajcie, zostawiła ślady w swojej skrzyni. Ja nie mogę. A ja tu mam dowody na to, że oni mnie nawet zakopali. Są y, nawet te łopaty, odciski palców, w razie co. Dobra, na początku może, słuchajcie, zaczniemy od smoka. Rzucimy jej tu smoka. Będziemy może udawać duchy.
To tu.
Patrzcie na to.
To tu tak ciemno się zrobiło. Ktoś tu jest? Kto to?
Auuu. Teraz tutaj robimy twój grób.
Kto to tak? Ej!
Będziesz tutaj spoczywać ty w pokoju.
Jaki mój grób?
Normalnie, Lumi.
Nie, nie, to, to jakiś zły sen jest. Lumi, obudź się, Lumi, obudź się.
Lip, Lumi.
Co to ma być?
Jestem duchem, słuchaj. I tak naprawdę zaraz, zaraz, słuchaj.
Kogo ty jesteś duchem?
Będziesz tutaj zakopana. Możesz być zakopana pod swoim domem.
Ła, ła!
Pasuje ci?
Nie, nie chcę być nigdzie zakopana, nie chcę być.
To powiedz, dlaczego uwięziłaś i Gplaya i Franię w jakimś dziwnym miejscu, co?
Idź sobie jakiś duchu zły. No bo to jest taki challenge po prostu tylko, ale kto się, kto jest na mnie zły? Ja nikomu nic złego nie zrobiłam.
Wszyscy są na ciebie źli, bo ty jesteś zła i ty pożałujesz tego.
Nie, pomocy, pomocy, ratunku.
Będę cię nawiedzał każdego dnia, za, dopóki się nie zmienisz.
Nie, nie, o.
Okej, teraz słuchajcie, czas na G-Playkę, także szybko biegniemy do domu. Lumi została trochę wystraszona i teraz normalnie... Wow, jaki przeszklony w ogóle, słuchajcie, mostek, wcześniej tego nie widziałem. Także jestem dalej niewidzialny i będziemy mogli po prostu potrolować trochę G-Playkę. Ciekawe w ogóle, gdzie ona jest, bo Laki jest chyba u siebie, już w stronę swojego domku szedł. Ej, dobra, na razie jest świniak tutaj jakiś i zupka, ale G-Playki tu nie widzę. Ej, dobra, idzie!
Muszę sobie coś zjeść pysznego. O, zrobiłam w sumie tego świniaczka, to zaraz sobie go wezmę i uk-, ukr-, Co to?
Dobra. Patrzcie, drzwiami trzaskam, ale nie słyszy w ogóle.
Co to za hała? Co jest? O co tu w ogóle chodzi?
Dobra, tutaj zniszczymy jej dywaniki.
Ej, kto, kto tutaj jest w moim domu?
Okej.
W tej chwili się... Co jest? Kto to?
Uuu, uuu.
Kim jesteś? O nie.
Ja ci się chyba przewiduję i wcale mnie tu nie ma.
Kim ty jesteś? Bo mam tu miotłę, miotłą na ciebie. Idź ty stąd.
O nie, szybko, słuchajcie, miksturka mi minęła. Dobra, szybko. Okej, mam następną. Dobrze, że mnie nie zobaczyła. Dobra, udajemy jakby nigdy nic.
Niech ktoś wyjdzie stąd, niech ktoś stąd sobie pójdzie.
Dobra, słuchajcie, niech ona się tu zacznie zajmować swoimi po prostu sprawami, a wtedy...
Dobra, muszę zjeść.
Ej, dobra, musi zjeść, a ja jej to wyjem, słuchajcie, szybciej.
Niam, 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 niam. Ej, ej, co, co, co się stało z moim jedzeniem?
Szybciej to wyjem jej, to też jej wyjem. Okej.
I bekon jeszcze?
Dobra.
A zupa?
Jeszcze zupę, słuchajcie. Okej.
Nie, to jest jakiś koszmar.
Eee, będę cię nawiedzał za to, że źle się zachowałaś w stosunku do Frani i Lakiego i kogo wy tam jeszcze uwięziliście, tego nie wiem, ale pożałujesz tego gorzko.
Kim jesteś?
Uuu. Żeby G-Playka, słuchajcie, nie myślała sobie, że ja tam siedzę sobie grzecznie i wszystko jest w porządku, to zostawię jej tu tabliczkę i napiszemy, że y, został po mnie tylko szkielet. Y, już więcej się nie zobaczymy. Dobra, zostawimy ta, taką y, informację dla G-Playki, słuchajcie.
Co to? Co to jest?
Okej.
Został po mnie tylko szkielet. Już więcej się nie zobaczymy. Co?
Dobra.
GPlay? O nie! Ja muszę go odkopać. To jest niemożliwe. Muszę szybko tam po prostu biec. GPlay, to nie, to nie!
Dobra, będziemy ją śledzić, słuchajcie. I muszę tam szybko szkieleta jakiegoś podłożyć, żeby G-Playka naprawdę w to uwierzyła, także biegniemy i musimy być tam przed nią. Dobra, widzowie, biegnę. Chyba wyprzedziłem G-Playkę, bo udało mi się jeszcze pokonać Endermana po drodze i się perełką tepnąłem. O, dzień dobry, proszę pani, yy, taka sprawa jest. Yy.
Ale ja, my się chyba nie znamy.
A chwila, już zdejmuję tą czapkę, to ja, GPlay.
O, wróciłeś do mnie, ale się cieszę, ale się cieszę, że wróciłeś.
Uratowała mi pani życie dzisiaj. Y, Proszę pani, szybko, bo tutaj normalnie moja żona G-Playka, która mnie zakopała, yy, tutaj biegnie i potrzebuje szkieleta szybko jakiegoś ogarnąć.
No. A to spokojnie, ja tutaj mam.
Obojętnie jakiego.
Mam takiego szkieleta, takiego tutaj sobie weź leżącego i tutaj jeszcze ogólnie parę rzeczy. Mam takie wiadro.
O, mapę. Dobra, wezmę sobie coś, pożyczę i karmnik, żeby dla zwierzątek gdzieś tu rozłożę, żeby dobry uczynek zrobić, bo ja tutaj, jak pani będzie normalnie widziała tutaj G-Playkę, to proszę ją gdzieś tak spowol- spowolnić, jeśli można, a ja lecę szybko.
No, to sobie bierz. Dobrze, to ja będę stała tu na czatach. Później jakaś kawki się napijemy.
Dobra. Yy, no, kiedyś może się napijemy kawusi jakiejś. Yy, dobra, słuchajcie, także teraz szybko musimy tutaj zakopać tego szkieleta, żeby G-Playka pomyślała, że po prostu, słuchajcie, ja tu naprawdę zostałem yy, w tym grobie, okej, tu jeszcze, że ktoś mnie chciał na przykład ratować, yy, reanimować, ale się nie udało. Teraz to trzeba szybko w ogóle zakryć i słuchajcie, chowamy się tutaj przed G-Playką, także dobra, hop, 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 cyk, nie wiadomo w ogóle gdzie ona jest, ale na początku przystalkujemy ją troszeczkę, wejdziemy na drzewo i idzie. Idzie G-Playka, słuchajcie.
GPlay, GPlay, jak ja ciebie przepraszam, mam nadzieję, że ty tam jesteś.
Ta, jasne.
O nie, O nie, co? Ja, jak, jak to możliwe? O nie, co myśmy narobili, GPlay? Jak to się mogło stać?
No i teraz jej, słuchajcie, smutno, widzicie? Ja nie mogę, dobra.
<laughs> Jak to możliwe?
Tu słuchajcie.
Po prostu... To to... O nie, to ten duch twój! Ja nie, ja się boję. Co to jest?
Jestem duchem G-Playa! Jestem duchem GPlaya i będę cię nawiedzał teraz.
Przepraszam, nie chciałam tak zrobić. GPlay, proszę cię, wybacz mi. To zaszła pomyłka, to wszystko Lumi Lakiego wina. O nie, fu, co to jest?
Będziesz się teraz taplać w ściekach, rozumiesz? Będziesz się taplać w ściekach.
Nie, proszę, mogę coś zrobić, wybacz mi, wróć do nas, do dzieci, do mnie.
No jak mam wrócić G-Playka, jak mnie pogrzebałaś w y, trumnie, co?
GPlay, ty, ty jesteś prawdziwy, poczekaj, muszę zacząć, ty naprawdę jesteś prawdziwy. Jak dobrze, jak dobrze, że jesteś, chodź, wracajmy do domu.
G-Playka teraz, to ja nie wiem, czy ja z tobą chcę wracać do domu, słuchaj. Teraz będziesz, będziesz musiała jakoś się od, normalnie odpracować.
Jak nie wiesz?
Co to ma być, że mnie tu zakopaliście w ogóle? Co to za głupie zabawy?
No słuchaj, bo to był taki challenge, głównie Lumi z Lakiem, tu wymy- Lakiem to wymyśliła. No to, to jak ja miałam być gorsza?
Dobrze, to teraz słuchaj, jak mnie zakopaliście w jakimś takim miejscu, to słuchaj, teraz ty pójdziesz, jak to był pomysł Lakiego i normalnie Lumi, to teraz ty pójdziesz im wykopiesz tar- taką trumnę i im normalnie yy, ich tam zakopiesz, a mnie wtedy no, normalnie o tym powiesz i ja już się tam zajmę wszystkim, okej?
No. Ale ja? No, no dobrze, ale to takie trochę nie fair by było.
Słuchaj, nie fair to jest, że ty swojego męża normalnie zakopałaś, a zaraz, słuchaj, umówię się z tą panią tutaj, yy, która w leśni...
Nie, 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 to ja szybko biegnę, biegnę, szybciutko.
W leśniczówce jest na kawę, bo mnie cały czas zaprasza i słuchaj, zaraz po prostu się z nią umówię na kawusie.
Ja jej dam. Ja lecę, to szybko lecę kopać, to pa.
No, szybciutko, szybciutko. Ej, wracam do domku i patrzcie, znowu ta dziewczyna. No nie mówcie, że ona kawkę tu przyniosła i znowu chce się ze mną umówić na kawę.
O, jak dobrze ciebie widzę. Słuchaj, teraz już nie masz wyjścia.
No cześć.
Kawka przyszła nawet ze mną tutaj do ciebie. Dla ciebie jedna, dla druga.
No, ale...
No, co?
Ale mi się nie chce pić, bo jest już późno, ja nie mogę tak późno pić kawy, bo nie zasnę później w nocy, wiesz?
Ale ja na przykład mam dla ciebie pewną niespodziankę. No myślę, że się nawet tego nie spodziewasz. Proszę, mam dla ciebie stak bedrocku.
Ej, bedrock?
Proszę bardzo.
Ej, przyda mi się bedrock, słuchaj, bo tak naprawdę, yy, wiesz co, bo teraz yy, poprosiłem swoją żonę G-Playkę, żeby zrobiła jedną rzecz tam na plaży, ale nieważne, może kiedy indziej się umówimy na tą kawkę, co?
Tak, bedrock. A do czego? Ale to, to ta kawa stygnie.
Dobra, no to, no, bo ja wiem, no muszę ci odmówić, bo się spieszę, naprawdę przepraszam cię.
No dobrze.
Ja nie mogę, przecież nie mogę się z nią umówić, widzowie, na kawę, bo tak naprawdę co sobie pomyśli G-Playka, że ja sobie nowej dziewczyny szukam, czy coś, czy coś w tym stylu. Musiałem jej jakoś, słuchajcie, kulturalnie w miarę o, odmówić, a G-Playka miała gdzieś na plaży, słuchajcie, robić tą dziurę, a teraz mam bedrock, w sumie od tej dziewczyny dostałem bedrock i będę mógł tam normalnie... Ej, patrzcie, tam jest Lumi? Ej, przecież to G-Playka miała tam zakryć Lumi e, e, i normalnie Lakiego. Czekajcie, co tu jest grane? Ej, G-Playka jest w środku z Lakim i Lumi chyba wyrolowała.
Tacy byliście cwani, a w szczególności ty, G-Playka.
Czekajcie, zepchnę ją. Po cichutku.
O, tak to normalnie nie...
Mam cię, Lumi!
Co
Taka jesteś cwana, taka jesteś cwana.
Tak, kazałeś Gplayce nas tutaj uwięzić, to ja stwierdziłam, że powinnam jeszcze ciebie tutaj uwięzić, ale mnie wy...
Tak?
Nie no, gdzie Bedrock, wypuszczaj mnie!
To teraz wy macie challenge, macie tu siedzieć w tym normalnie szabie dwadzieścia cztery godziny, dlatego popływajcie tutaj sobie, fajnie będzie, jak tam ładnie pachnie.
O, fu. No śmierdzi, weź nas wypuść w ogóle stąd.
Tutaj jeszcze macie smoka, a jakby ktoś chciał normalnie jeszcze więcej troli, to tutaj kolce możecie sobie podłożyć ogólnie.
Eee, fu. No nie, no proszę, wypuść nas.
I macie tutaj challenge to challenge, teraz wy normalnie zostajecie tu zakopani, a ja sobie idę, także siemano. Okej widzowie, także tutaj bezpiecznie trzeba wszystko normalnie zakryć i może jutro po prostu o tej samej godzinie za dwadzieścia cztery godziny ich wykopiemy stąd i słuchajcie, po, pożałują po prostu, pomyślą, zobaczą jak to jest, słuchajcie, być uwięzionym. Dobra, czas widzowie zrobić tutaj porządek, ogarnąłem sobie kilof, trzeba posprzątać te tabliczki.
Puk, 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 puk.
Ej, Eee, chwila, tak, słucham, co, co, co jest grane? Dzień dobry.
Proszę otworzyć drzwi, proszę stąd wyjść.
Tak?
Zostaje pan tutaj aresztowany, ponieważ było tutaj doniesienie, że pan zakopuje mieszkańców miasta na dwadzieścia cztery godziny.
A kto doniósł to?
No, nie powiem, kto doniósł, jest taka jedna osoba.
Taka dziewczyna tutaj, co się chciała ze, ze mną na kawkę umówić?
Nieważne, nieważne.
Ej, ja odmawiam.
Proszę, zapraszamy na komisariat policji.
Niestety muszę odmówić. Proszę mnie nie pyrgać. Proszę mnie nie pyrgać, bo mi się to nie podoba.
O nie, to idziemy w takim razie po posiłki. Szybko idziemy.
Jak to? Ej, nie, nie idźcie po posiłki. Ej, bez przesady, słuchajcie. Co to normalnie podkablowała mnie chyba ta dziewczyna, widzowie. O nie, jeszcze tutaj normalnie zwymiotowałem to jedzenie ze stresu. Ja nie mogę, co jak tutaj posiłki w ogóle przyjdą i mnie normalnie zgarnie, zgarnie, słuchajcie, policja. A może wydostanę tam, tylko jak ja bedrock teraz zniszczę.
Kawka, kawka, gorąca kawka dla Gplaya.
Ej.
Gdzie... O!
Podkablowałaś mnie, gadaj, tak czy nie?
No, ogólnie gdybyś wypił sobie tą kawusię, to nie byłoby problemu, ale niestety jej nie wypiłeś, więc musiałam trochę podkablować, dlatego wypij ze mną tą kawkę, a będzie wszystko w porządku.
Ty kablu jeden. Czemu mnie podkablowałaś? Ała! Ej! Nie wypiję nic! Nic nie wypiję, nic, tylko idź sobie stąd i nie chcę się z tobą umawiać!
Tak?